Witam serdecznie, kochani. Zapraszam na odcinek Polskie seksbomby czasów P R L ze swoimi partnerami, część trzecia. Katarzyna Figura, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego w Warszawie. Aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna. Karierę zawodową rozpoczynała rolami epizodycznymi w filmach Krzysztofa Kieślowskiego i Wojciecha Jerzego Hasa. W połowie lat osiemdziesiątych zdobyła rozgłos rolami w filmach Pociąg do Hollywood i King Size, które utrwaliły wizerunek aktorki jako polskiego symbolu namiętności. Jej ojciec był lekarzem weterynarii, a matka ekonomistką. Jest jedynaczką. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym ukończyła studia na P W S T w Warszawie. Jeszcze przed obroną dyplomu aktorskiego zagrała w debiucie reżyserskim Jacka Koprowicza Przeznaczenie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego była żoną przedsiębiorcy Jana Chmielewskiego, z którym ma syna Aleksandra, urodzonego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. W latach dziewięćdziesiątych była związana z amerykańskim reżyserem, aktorem, scenarzystą i producentem filmowym Ablem Ferrarą. Dwie produkcje kinowe reżysera horror The Thriller Killery i dramat Kaliber czterdzieści pięć zostały uznane za arcydzieło klasy B. dwudziestego siódmego maja dwutysięcznego roku poślubiła amerykańskiego przedsiębiorcę, producenta filmowego Kaja Schoenhalsa. Mają dwie córki, Coco Claire urodzoną dwudziestego czwartego października dwa tysiące drugiego i Kashmir Amber urodzoną dwunastego lutego dwa tysiące piątego. Katarzyna Figura i Kai Schoenhals rozwiedli się dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Maria Probosz, urodzona w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego w Łodzi, aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna, która zdobyła największą popularność w latach osiemdziesiątych. Urodziła się jako córka włókniarki i jak sama mówiła po latach w jednym z wywiadów, pochodziła z rozbitej rodziny. Studia w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej, Telewizyjnej i Teatralnej imienia Leona Schillera w Łodzi ukończyła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Pojawiła się w serialach zero siedem Zgłoś się, Tulipan, Mistrz i Małgorzata. Wystąpiła za granicą między innymi w słowackim filmie Cena odwagi. Jej pierwszym mężem był aktor Marek Probosz, kolega z filmówki. Po rozstaniu z Proboszem przez trzy lata związana była z operatorem i malarzem Zbigniewem Kopanią. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym na planie filmu Powrót Wabiszczura poznała Czesława Nogackiego i przez sześć lat była z nim w związku. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku poślubiła Andrzeja Hasika. Wybitna aktorka zmarła czternastego września dwa tysiące dziesiątego w wieku czterdziestu dziewięciu lat. Przyczyną śmierci był nowotwór trzustki. Pochowana została w części komunalnej cmentarza Zarzew w Łodzi.
Teresa Iżewska, urodzona w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego w Warszawie, aktorka filmowa i teatralna. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim rozpoczęła studia na Uniwersytecie Warszawskim na Wydziale Matematyki, Fizyki i Chemii, jednak ich nie ukończyła. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym ukończyła studia na Wydziale Aktorskim w Warszawskiej Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej. Zadebiutowała w filmie Andrzeja Wajdy Kanał z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. Za rolę Stokrotki otrzymała nominację do nagrody BAFTY za najlepszy debiut filmowy w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Na festiwalu filmowym w Cannes zdobyła duże zainteresowanie, które przełożyło się na zaproszenia do występów za granicą. Grywała w polskich filmach często role uwodzicielek i kusicielek. Była trzykrotnie zamężna, ze śpiewakiem Andrzejem Winciorem, reżyserem Piotrem Paradowskim i aktorem Zbigniewem Grochalem. Jej ostatnim partnerem był Janusz Burza. Z pierwszego związku miała córkę Ewę. Aktorka zmarła dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego, prawdopodobnie odebrała sobie życie. Została pochowana na cmentarzu Łostowickim w Gdańsku. Anna Wojton, urodzona w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego w Krakowie, aktorka filmowa i teatralna, absolwentka studia wokalno-aktorskiego imienia Baduszkowej w Gdyni i wrocławskiej filii P W S T w Krakowie. Aktorka scen warszawskich. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego zadebiutowała w Teatrze Ateneum w Warszawie w roli sopranistki w Transatlantyku. Występowała także w Teatrze Powszechnym w Warszawie, w Teatrze Ateneum, potem związana była z Teatrem Nowym i Teatrem Ochota. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem przebywała za granicą. Aktorka zyskała popularność dzięki roli w kultowym serialu W Labiryncie, gdzie wcielała się w rolę Mariolki Kaczorek, laborantki w pracowni, później studentki farmacji. Już w dzieciństwie marzyła, by zostać aktorką. Chciała również być śpiewaczką operową. Nie narzekała na brak popularności i związała się z Bogdanem Michalskim, z którym wyjechała do Sztokholmu, gdzie został dyrektorem Instytutu Polskiego. Owocem tego związku jest syn Kuba. Dorota Kamińska, urodzona w czerwcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego w Warszawie. Aktorka teatralna i filmowa, prezenterka telewizyjna. Po maturze zdawała egzamin wstępny na Politechnikę Warszawską, jednak zrezygnowała ze studiów inżynierskich i postanowiła wstąpić do szkoły teatralnej. Jej debiutem scenicznym była rola pensjonarki w spektaklu Ryszarda Marka Grońskiego Podróż po Warszawie. Jeszcze podczas studiów zadebiutowała na dużym ekranie w filmie Krzysztofa Zanussiego Barwy ochronne. Aktorka swojego pierwszego męża poznała w trakcie studiów. Małżeństwo zakończyło się rozwodem. Byłam niedoświadczona, nie znałam życia, ani mojego męża. Zaczęliśmy się poznawać po ślubie, powiedziała po latach. Następnie była w związku z ginekologiem Zbigniewem Chacińskim. Rozwiedli się na początku lat dziewięćdziesiątych.
W dwa tysiące trzecim roku na imprezie u koleżanki poznała dziennikarza Piotra Pajdowskiego. Dla Naj powiedziała, tu cytat: Szybko odkryliśmy, że mamy takie same marzenia i cele i po pięciu dniach znajomości zamieszkaliśmy razem. Tak, we wtorek się poznaliśmy, a w niedzielę już urządzaliśmy wspólny dom. Jolanta Zykun, urodzona w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Aktorka filmowa, telewizyjna i dubbingowa. Absolwentka Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Warszawie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym ukończyła Wydział Aktorski Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Zadebiutowała na deskach Teatru Ludowego w Warszawie, w którym występowała do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego. Wystąpiła w kilkudziesięciu filmach i serialach. Była w związku ze starszym od niej o trzynaście lat aktorem i satyrykiem Jerzym Dobrowolskim. Gdy się poznali, ona kończyła studia w warszawskiej P W S T, on już był znanym i cenionym artystą. Tak o ich pierwszym spotkaniu powiedziała: Oczarował mnie od pierwszego spotkania, byłam w nim zafascynowana. Zakochałam się w tym człowieku, ale dowiedziałam się, że ma córeczkę, żonę. Zerwałam wtedy kontakt. Dobrowolski zmagał się z chorobą alkoholową, przez co często dochodziło w domu do awantur. Byli razem prawie dwadzieścia lat. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego u Jerzego lekarze zdiagnozowali chorobę uchyłkową jelita grubego. Zmarł siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat. Jeśli odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Hej!